Vlogmas dzień trzeci. Dzień dobry, kochani. Jest bardzo późna godzina, bo jest <laughs> właśnie wybiła czternasta. No nie powiem, trochę poleżeliśmy sobie, e, usiedliśmy, oglądamy teraz coś na YouTubie, zjedliśmy śniadanko. No ale wiadomo, trzeba było taki jeden dzień przynajmniej po tym wszystkim mieć. Kitusia sobie proszę bardzo tutaj elegancko, elegancko, laleczka się moja wygrzewa. Wygrzała się małą mądzią. O, takie ząbki. Kuba się już ubrał, więc y, odpakuję teraz dla was kalendarz adwentowy, mój kalendarz adwentowy. Proszę bardzo, odpakuj number three. Pomóc ci znaleźć? Masz jakieś problemy ze znalezieniem trójki? Jaka?
Jaki dzisiaj smak mamy?
Smak.
Smak twojej kliniki.
Melon. <laughs> Właśnie dzisiaj mieliśmy też jechać do Sieradza, ale no odmówiłam.
Na kiedy masz Sieradz?
No siedemnastego grudnia.
Dobra, ja na osiemnastego mam kardiologię.
No wiem i właśnie wiecie, co jest najgorsze, że nasz grafik w grudniu wygląda bardzo dziwnie, to znaczy e, mieliśmy jutro iść do pracy, wzięliśmy sobie wolne, żeby wypocząć, mieć ten dodatkowy dzień wolnego, e, także idziemy teraz piątek, sobota, niedziela do pracy. Ten drugi tydzień grudnia mamy cały wolny, idziemy tylko sobota, niedziela i słuchajcie, ten trzeci tydzień, czyli ten jeszcze, ten chyba co jest przed świętami, e, to od poniedziałku do czwartku, ogólnie inaczej powiem, cały tydzień pracujemy, wolne mamy tylko w piątek. Ja siedemnastego, czyli to wypada środa, mam ortodontę na jedenastą dwadzieścia i teraz Kuba dzwonił do kardiologa, znaczy żeby umówić się do kardiologa i on ma osiemnastego grudnia też na jakąś chyba jedenastą czterdzieści czy coś takiego. Więc to są dwa dni, które musimy wziąć wolne w pracy. Czy dostaniemy wolne w pracy? Nie wiem jeszcze tego, ale damy radę. Więc teraz ogarniamy. Ta maska chroni, nawilża i odżywia włosy, nadając im nowy blask. Co? Blask? <laughs> Dzisiaj jedziemy do mojej mamy, w sumie to nawet zaraz, bo jest godzina czternasta, to jest naprawdę szok. Jak ten dzisiaj, wiesz, jak dzisiejszy dzień nam szybko zleci? Masakrycznie. Bo dzisiaj, słuchajcie, ozdabiamy w końcu nasze mieszkanie, żeby troszkę nam się ten humor polepszył. Także idę się malować, powiesiłam rano czerwone pranie, które wczoraj wstawiłam. E, czuję się już o wiele lepiej, lepiej niż wczoraj. Nadal mam takie, ten, ale to wiecie, próbuję sobie jakoś to odepchnąć od siebie. Także ogarniamy się i jedziemy po ozdoby świąteczne. Jestem w trakcie malowania się. Kuba tutaj wszystko praktycznie pięknie ogarnął. I ogarnął też lodówkę. Nie wiem, czy pamiętacie, ale na vlogach mogliście zauważyć, że tam są pojemniki, jakieś kartony i teraz nie ma. I proszę bardzo, nasz koteczek wrócił na jego ulubione miejsce, już się ledwo mieści.
Wakacje? Wakacje to mógł być cały tutaj, nie? A teraz się <laughs> ledwo mieści. No, także kocurek sobie odkrył swoje ulubione miejsce. Zawsze jak się bał odkurzacza, to właśnie tutaj wchodził i sobie leżał. Teraz to była sypialnia, no i teraz widzę, że powrót do starych korzeni. W tym świetle, wy widzicie, co się dzieje w ogóle z tym światłem? Bardzo dziwnie wyglądam, ale muszę wam pokazać. Z tyłu już mamy ozdoby świąteczne i tak kminimy z Kubą, że to jest coś za mało na te ozdoby. Jesteśmy już w domu, wstawiałam już wodę na jajeczka, żebyśmy w ogóle coś zjedli, bo no chociaż w sumie późno zjedliśmy śniadanie, bo w sumie to śniadanie jedliśmy z dwunasta, no nie no, z pięć godzin temu, mamy siedemnastą, ale już tutaj nie mogliśmy się doczekać i odpo- odpakowa... jak?
Odpakowaliśmy.
Odpakowaliśmy kartony. E, Nie ma albo nie możemy znaleźć lampek na balkon. Więc nie wiem, czy coś jeszcze zostało u mamy. Będziemy się tym później martwić. Najpierw sobie zjemy. No i ja wstawię pranie, bo pranie... O Jezus, tragicznie. Nie? Traged... Pranie to jest tragedia. Ja dzisiaj na zakupy pojechałam w krótkim rękawku, w koszulce i to jeszcze Kuby, bo nie miałam co się ubrać, <laughs> także jemy i później ozdabiamy. Zjedliśmy pyszną kolację, jeszcze zapomnieliśmy, że nie mamy pieczywa, więc Kuba teraz je sobie jabłuszko. Ja jem, proszę bardzo, mandaryneczkę. Nadrabiamy czajnika, mamy tyle filmów do nadrobienia. Wyciągnęliśmy wszystkie ozdoby. Tak to się tutaj prezentuje. I co najlepsze, to to, że my nie mamy wieńca na drzwi. Kojarzyło mi się, że mamy, a to się okazuje, że jednak nie. Nie dokupywaliśmy później?
Właśnie nie, mieliśmy dokupić, ale nie dokupiliśmy finalnie.
Bardzo dziwne. Nie wiem, nie wiem, ale nie ma też naszych lampek na balkon, więc no na pewno trzeba będzie się później do mamy udać.
Mi się właśnie wydaje, że są gdzieś u nas, bo my je ściągaliśmy później.
Że u nas są?
Bo my je później ściągaliśmy. Pamiętasz, że jeszcze zostały na tym?
Ej, no może, fakt, ale to gdzie by był?
No.
Pod łóżkiem byliśmy teraz?
Nie, te w szafie tam na górze, tak obstawiam. Nie wiem, jeszcze zobaczymy, no przecież to na spokojnie coś znajdzie.
No dobra, to ja tam zaraz wejdę, a teraz chcesz się tym zająć, tak?
No ja to zrobię, a ty już dawaj inne.
Dobra, to, to lecimy.
No patrz, tu się otwiera, też się otwiera.
Ja P D. Jest, a ta poduszka to już w ogóle jest za duża na to. Ale dotknij, to ma taki materiał obrusowy w ogóle.
Mhm. No jest trochę za dużo.
No trudno, no chyba będzie git wyglądało, co?
Ale to... Na, na co ty zakładasz to?
Tutaj, tutaj... No, już jest założona, tak.
Te. Na co to jest?
No tutaj.
Ale które to są poduszki?
To są te poduszki te, co były jak się wprowadziliśmy.
Te z Homli są większe.
Ale właśnie będzie pasowało to zielo- zielono-białe, no, no, żeby wiesz, do choinki pasowało i tak dlatego kupiłam białe poszewki.
A chcesz je zostawić zielone?
Ale patrzcie, co się dzieje z tą poszewką.
Dobra, no.
Nie wiem, czy tutaj zobaczycie, ale ona jest otwarta z dwóch stron się otwiera.
Dobra, poczekaj. Zrobimy inaczej jeszcze.
Dasz jakoś radę? To jak pokombinuj może, a ja w tym czasie y, otworzę ten koc, sobie zobaczymy. On jest w ogóle ładnie zapakowany.
W sensie i tak jest do kupienia jeszcze jedna, ale po prostu, no tak, no, nową trzeba kupić.
Poszewka? No, trzeba jakieś ładniejsze kupić. To się już z tym wieńcem kupi. To wszystko na spokojnie i tak dalej. Ale mamy, patrz, jakiś dekoracyjny ten. Ale ten kocyk nie jest taki wcale ten, jakiś, nie wiem. On jest taki milusi, dotknij.
No jest tak.
<gasps> Wiesz, o co mi chodziło?
Boże.
Chciałam karton, żeby właśnie zapakować mojemu bratu tą bluzę, którą wam pokazywałam wczoraj we vlogmasie. To on mi się przyda, ja go nie wyrzucam, ale on jest taki milusi. Nie śmierdzi jakoś mega, a ładnie chyba będzie wyglądał, nie? Tutaj?
No, ej, trochę naprawiłem.
Ale on jest fakt...
Po prostu nie można ruszać.
Naprawiłeś? Pokaż. No nie, no, no poszewki to są do kupienia <laughs> na pewno.
No są do wymiany.
Ale ta druga to ma taki obrusowy materiał, co nie?
Mhm.
Także kocyk też już mamy. Teraz zabieram się tutaj za przystrajanie tego głównego, że tak powiem, tej szafki R T G.
<laughs>
R T V.
R T V! R T G, kurwa.
R T V. Wybiorę sobie ozdoby, które chcę, żeby stały. Kuba już tutaj tego skrzata postawił. I fajnie wygląda z tą palmą trochę, nie? O, właśnie, jeszcze Kuba powiesił.
Śmiesznie, no.
Boże, już to pięknie wygląda, jakieś świątecznie. Tutaj mamy te wstążki, zostawiliśmy je z zeszłego roku. One będą tutaj na szafki. I tutaj jeszcze, niestety, ale się urwało y, uszko. Po prostu mocniej stuknęliśmy.
Urwało.
No pękło, nie wiem jak to powiedzieć.
Spadła mi mu, spadła mu głowa po prostu.
Spadła ci, spadła ci głowa?
Spadł, jemu, jemu spadła głowa.
Jemu spadła głowa, więc się jutro kupi kropelkę i na pewno się tutaj tego Stitcha postawi, bo jeszcze na górze mamy taki słoik z Mikołajem. I ja pomyślałam, żeby ten słoik dać właśnie tam. Ale to jeszcze zobaczymy, a żeby ten Stitch stał tutaj. Ale na pewno nie będzie stał tak na noc, albo jak będziemy wychodzić, bo wydaje mi się, że z naszym kotem raczej by to nie przeżyło. Ale się jaram, jarasz się? Jak będzie ci ciężko, to mi powiedz, ja ci pomogę.
Fuh. Uspokój się. Dobrze, damy radę.
Damy radę. Damy radę, są święta!
Mogę ci przerwać?
Nie.
Nie zrobimy tego. Nie mamy ani taśmy dwustronnej, ani kropelki. W zeszłym roku to kropelką kleiłem.
Proszę bardzo, mamy tutaj pierwszą kokardeczkę. Boże, pięknie już to wygląda. Patrzcie, użyłam na razie tak. Jedyne, co mi się podoba w tych poszewkach, to że ładnie się to ze sobą kom... Jak się to mówi? Kom...
Planuję.
Kompo, komponuje. Czyli no na przykład tutaj macie, nie, że jest choinka, choinka, tutaj pierniczek, pierniczek. Zobacz, bo ty nie widziałeś.
Jezus, ile poduszek tyle będzie?
<laughs> No.
Nie, to przesada, za dużo.
Ale nie będzie tych czerwonych. No co ty, no przesada?
Nie, ale za dużo. No za dużo, ja pierdolę, nie, nie, nie.
No zajebi...
Julia nie będzie gdzie usiąść nawet jak ktoś przyjdzie, to na dwie osoby tylko.
Zajebiście. Prze...
Nie, nie, to jest przesada.
Przedyskutujemy to. A ten koc jak ci się podoba, ale zobacz, on się tak ładnie komponuje, to się wszystko razem ze sobą łączy.
Koc jest ładny, ale poduszek jest za dużo o te dwie zielone.
No nie, no to ja bym zostawiła, bo zobacz, tutaj pierniczek, pierniczek, tutaj choineczka, choinka.
Janek, kur... Ale to nie chodzi o to.
Janek, Janek dał akcept i zobaczcie, wyciągnąłem tego Janeczka naszego pięknego, na odwrót kolory ma co prawda, ale tutaj sobie postawiłam już wszystkie ozdoby, które chcę, żeby były na tej półce.
Nie, to jest przesada, za dużo.
I teraz będę po prostu kombinowała, co i jak, gdzie poukładać.
<laughs> Tragedia przecież. Ja mówię tak, Boże, nie no, pięknie to wygląda. Właśnie to jest taka oznaka świąt, że są święta, ale nie, że są święta, tylko
Ale no w świętach nie ma czegoś takiego, że jest za ten, chyba że jeszcze... A, wiesz...
jeszcze mi tego brakowało właśnie w tym miejscu.
Ale to i tak Janek zrzuci.
No ale na razie niech stoi.
No na razie jest tak, że mamy tą latarenkę, nasze zdjęcie oczywiście, Grincha, tego gnoma ulubionego Janka. Tutaj mamy naszego Janeczka z taką ładną kulą. O, no pięknie to wygląda. Mamy tego, e, jak on się nazywa, dziadek do orzechów. dwadzieścia dwa dni zostały do świąt, jak dobrze obliczyłam, ale chyba źle, bo mamy trzeciego grudnia dzisiaj.
<laughs> Mega dobrze.
Ty, to dwadzieścia jeden! Ale teraz dałam ciała. To jednak dwadzieścia jeden dni do świąt. E, taką pozytywkę, którą też zabrałam swojemu bratu, co prawda, tak?
Miśku, podasz mi taśmę? W sensie odetnij kawałek?
Tak, już, już podaję, no. Więc tak to wygląda. Zobaczymy, czy coś zmienię. Zobaczymy, czy coś zmienię. O Jezu, prawie by się wywaliła. Ale raczej nie. Proszę bardzo.
W sensie utnij kawałek.
A.
Wyciągamy oczywiście świąteczny zapaszek, piękną świeczuszkę o zapachu Winter Tree. Choinki co prawda jeszcze nie ma, ale już powoli możemy się nastrajać. No przepięknie pachnie ta świeczka. Naprawdę prze, przepięknie. Tutaj widzę, że nasz Janusz się oczywiście zajął reniferkiem, ale to nic. On tutaj pamiętam, że stał rok temu, więc niech tak też w tym roku będzie stał. Damy tutaj świeczkę i jeszcze mam taką jedną małą kulę, którą chyba też tutaj dam, ale jeszcze zobaczę. W ogóle muszę zobaczyć, co jeszcze nam zostało. Bo niby już nie jest mało tych... Nie, właśnie na odwrót. Nie jest już dużo tych rzeczy, ale też mało nie jest. Zostały w sumie takie same pierdółki, jakieś, wiecie, świeczki, takie mniejsze ozdoby, więc ja to zrobię i po prostu zobaczycie efekt finalny. E, prawie ozdobiliśmy wszystko, ale przypomniało nam się, gdzie są prawdopodobnie lampki.
Latarkę daj mi, bo ja nic tu nie widzę.
A, dobra. To idę w takim razie po latarkę i jak znajdziemy, to będziecie o tym wiedzieć. Tu jest jeszcze to na osy, co było.
Tu jest kurwa wszystko.
Ale uważaj, żeby nie było kokonów os. Bo w tym kocu były, pamiętasz?
Nie no, nic się nie stanie, tak, ale to jest coś innego. A, bo to jest do LEDów, dobra.
Aha.
Bo ja to oddzielnie zdejmowałem.
Tak, w ogóle patrzcie na moją dynię.
Ale mogłabyś mi tutaj poświecić, Julia?
Ale ja chcę pokazać swoją dynię.
Dobra, ale to zimno mi tu jest, słyszysz?
Tak wygląda moja dynia, a tak Kuby, więc chyba jednak twoja była lepsza.
Dawaj, bo mi jest tak zimno.
A ty w krótkim rękawku i spodenkach? No ale tak jak widzowie zauważyliście, są lampki! Będzie świątecznie jeszcze bardziej na maksa! Zrobiliśmy stroj, Kuba zrobił strojek, shout out to Jakub.
Podał.
Okej. Okay. Ozdobiliśmy wejście. I no jedyne co po prostu musimy domówić, to jest wieniec i bombki. I może poszewki, bo to jest tragedia. Ale Boże, pięknie to wygląda. Wygląda już tak magicznie, naprawdę o wiele lepiej się czuję. Kuba dobrze zauważył, że po prostu musimy codziennie ozdabiać mieszkanie, żeby lepiej się czuć, nie? Niesamowite. Także teraz rozplątujemy lampeczki i widzicie teraz efekt końcowy.
Mm. Ooh. Powder sugar in the snow, candy cane and mistletoe.
Can I please get an espresso?
Back to the heat in mid-July, I was driving outside to Nat King Cole. Everybody was asking why it ain't Christmas time, but when it hit You well, you know. Then December rolled around, the snow was falling down. Everything decked in red and green. Then Santa decided to give me a ring.
Okay, boomer.
And he said, you've been good, but I won't lie. The fire of Christmas spirit has died. Grab your friends and sing this song. It goes like this and it won't take long. No need to overthink it. Just open up your heart and sing it. Oh, oh, oh.
Tak jak widzieliście, skończyliśmy dekorować, jest po prostu pięknie. No jest przepięknie, jeszcze jak tam dojdzie choinka, to już w ogóle będzie naprawdę dopełnienie wszystkiego. Naprawdę. Podobają mi się te ozdoby. Jest ich mało, ale są wielkie. Rok temu mieliśmy ich więcej, ale były takie mniejsze, takie pierdółki i to wyglądało, jakby było naćkane. No, a tobie się podoba?
Mhm.
Bardzo?
Mhm. Ładnie.
No jest pięknie, jeszcze jak ta choinka dojdzie, będzie cudownie, naprawdę. Także słuchajcie, ja się już z wami żegnam, bo jest dwudziesta druga trzydzieści cztery, a ja muszę jeszcze zmontować tego vloga dla was i go wstawić, więc mam naprawdę mało czasu, a chcę, żeby był po prostu dopracowany, żeby wam się go e, o wiele przyjemniej oglądało niż te dwa poprzednie, bo to była masakra, no ale wiemy czemu tak. Nie wracajmy do tego. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba nasze mieszkanie. Tak jak mówiłam, jeszcze parę rzeczy musimy domówić, ale i tak jest chyba pięknie. Możecie pisać, co wy uważacie, czy byście coś zmienili, czy byście, nie wiem, inaczej coś postawili. Wszystko piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Buziaczki i dobranoc. Pa, pa!
I think we need a reality check and.